Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani na premierze nowej, naprawdę nowej zdrapeczki, bo odkąd pamiętam tej zdrapeczki nie było bynajmniej takiego wzoru. Co my tu kochani mamy? Mamy zdrapeczkę, która nazywa się Plaster Miodu. Mamy siedem gier i bonusik. W bonusiku musimy znaleźć pszczółkę, brzmi fajnie, a tutaj musimy znaleźć trzy identyczne symbole i, wygrywa, i wygraną do niej kwotę. Zobaczmy sobie legendę. Legendę mamy, kochani, dziesięć stopni wygranych, od pięciu złotych do dwustu tysięcy. Fajnie, czyli główna wygrana to jest dwieście tysięcy. Ja na swój odcineczek, kochani, mam dziesięć sztuk, e, także wkład mój to pięćdziesiąt złotych. E, na koniec e, zdrapiemy sobie zdrapeczkę dla naszej Jolika, która wygrała u mnie w poprzednim odcinku na konkursie i wybrała sobie krzyżóweczkę X X L. Dobrze, kochani, ja mam drapeczki losowo, różne udało mi się, nawet mi się udało dwunastkę dorwać. Także trzymajcie, kochani, za Niulę kciuki, a ja będę trzymać za Was. Dobra, to co? Bierzemy się za drapanko. Przybliżymy sobie. Jestem bardzo ciekawa tych zdrapek, bardzo. Yy, fajna jest taka, mieni się. No ale czy wygląd będzie na pewno taki jak i wygrany? Dobra, kochani, to co? Bierzemy się za pierwszą grę. Zobaczymy. Warstwa chropowata. Mamy portfel. Mamy złoto. I co? I mamy złoto, czyli mamy dwa symbole. Brakuje nam jednego. Dobra, dalej. Safe. Bank. No, symbole są bardzo znane. O, kochani, mamy drugi bank. I jeszcze jedną szansę. No, mamy koronę. Patrzymy dalej. Mamy konieczynkę. Portfel. Skrzynia, ale chrupienie. O, proszę, mamy ul, jaki fajny symbol. I mamy plaster miodu. Dobrze, co teraz? Mamy safe, mamy ul Znowu mamy safe. Mamy gwiazdę, symbole znane, prawda, kochani? Plik. I co będzie? I mamy plaster. No. Oluś trzyma kciuki. Mamy monetę. O, mamy drzewko. Pamiętacie taką zdrapkę za złotówkę? Trzeba było znaleźć drzewko i wygrana była. Tu mamy plaster. Tu mamy ul. I mamy drzewko, czyli dwa tylko. Co mamy dalej? Diament, gwiazda, gwiazda i, i konieczynka. No niestety. Mamy tęczę, jakiś nowy znak. Mamy tęczę. Będzie trzecia tęcza? No nie, dali złoto. Dobra, i sprawdźmy sobie bonusik. A w bonusiku mamy jabłko. No to nie mamy nic w tej zdrapce. Dobrze. Następna. Tęcza. Tęcza. Będzie trzecia tęcza? Nie ma. Oluś, trzymaj tam kciuki. Bank. Bank. O, jak trolują. Kwiaty. O, proszę. I portfel. Blisko, blisko. Tu mamy kwiaty, złoto, moneta, diament i kwiaty. Gra czwarta, złoto, w sumie bardzo fajna zdrapeczka. Korona, portfel, złoto, koniczyna, ale chrupienie i moneta. Plik, Oluś się rozgadał, skrzynia, drzewko, portfel i koniczyna. Ul, diament, skrzynia i plaster. No i ostatnia, bank, diament, no i wiadomo, plik. A w bonusie cytrynka. Ciekawe, czy znajdę tą pszczółkę. Dobra, szukamy. Tęcza, tęcza, nie, gwiazda. O, tu jest tęcza. No, ale nie mamy nic. Kwiaty, plik, podkowa. O, proszę, nowy symbol. I kwiaty. Co tutaj mamy? Moneta, plaster, kwiaty, złoto, korona.
Portfel, podkowa, plaster, złoto, portfel i ul. Koniczyna, drzewko, korona, koniczyna i bank. Dalej, co mamy? Plik, drzewko, drzewko będzie. No patrzcie, nie ma. To jak w brylantach, nie? Podkowa, złoto i diament. A w bonusie mamy jabłko. No, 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 cienko, cienko dają, cienko. Dobrze, następna. Ul, bank. To już wiadomo, że nic nie będzie. Tu mamy plik, korona, plik i podkowa. Co mamy? Złoto, tęcza, bank, moneta, portfel. Następna gra złoto, drzewko, plaster, gwiazda, diament i ul. Dalej mamy koniczyna, korona, moneta, moneta i kwiaty. No tak ciężko, ciężko. Save, drzewko, plik, save i ostatnia portfel, diament, bank. W bonusie mamy jabłuszko. No szkoda. Dobra, teraz co? Następna, zobaczymy, bo to tak słabiutko nam to idzie. Korona, drzewko i korona. Dalej diament, diament, będzie diament. Mamy złoto i bank. Dalej skrzynia, plik, skrzynia, korona, będzie gwiazda, kwiaty, ul, portfel, gwiazda, plaster i koniczyna. Dalej drzewo, ta tęcza, portfel, kwiaty i tęcza.
Bank, koniczyna, złoto, koniczyna. I ostatnia mamy podkowa, plaster i diament. A w bonusie mamy jabłko. No kurczę, kochani, same pustaki wykupiłam. Oluś, trzymaj kciuki, a nie tam japę drzesz. Dobra, mamy drzewko, plaster i kwiaty. Dalej mamy kwiaty, plaster, plik i diament. Dalej ul, korona, koniczyna, tęcza i ul, diament, plik, tęcza, portfel, safe, drzewko, kwiaty, diament, korona, korona i złoto. Bank, plaster, gwiazda i gwiazda. Na końcu mamy ul, złoto i złoto. A w bonusie mamy, teraz wiśnie dali, wcześniej były jabłka. No słabiutko, słabiutko, chyba że będzie jakiś wow. I oczywiście to była dwunastka, moja dwunastka pechowa. Dalej, dalej lecimy, mamy diament, plaster i diament. Moneta, safe, kwiaty, portfel, koniczyna, bank, portfel, gwiazda i kwiaty. Ale ręka boli, wiecie? Kwiaty, złoto, skrzynia, złoto, plaster i korona. No dziady nie chcą dać nic normalnie. Podkowa, korona, korona, ul i drzewko, safe, skrzynia, plaster i złoto. I siódma gra, safe, diament, drzewko. A w bonusie mamy banany.
Nie podoba mi się to. Zostały nam trzy zdrapeczki i cienko to widzę. Złoto, skrzynia i złoto. Mamy ul, tęcza, tęcza i mamy wygraną, kochani, w końcu pierwsza wygrana. Łubu-dubu. Dalej, co mamy? Safe, złoto, yy, portfel, diament i koniczyna. Trafimy coś jeszcze, jak myślicie? Gwiazda, ul, kwiaty, skrzynia, moneta i koniczyna. Następne drzewko, plik, bank, diament, podkowa, plaster, plaster i plaster. Patrzcie, mamy drugą wygraną. No i fajnie. Gra siódma, diament, portfel i drzewko. A w bonusie mamy dali arbuza. Dobra, sprawdźmy, co wygraliśmy. O proszę, zobaczcie, tu wygraliśmy dyszkę, a tu wygraliśmy pięć złotych. No to mamy piętnaście złotych. Teraz gdzie tu szukać tych kontrolnych? Hu, hu, hu. No wiecie co, chyba nie będę szukała kontrolnych. Czekajcie, numer mam, to najważniejsze. Myślę, że tu pewnie gdzieś po środku będą. Ale jaja, o, co jest D? Szukamy. Patrzcie, no tą warstwę trzeba... O, D D. Dobra, D D to jest piętnaście złotych. Och, to już nie jesteśmy na zero, kochani. Następna zdrapeczka z numerem siódmym. I co mamy? Mamy plaster. Skrzynia, już wiadomo, że nic nie będzie. Ale fajnie tak się skrobie. Ul, drzewko, podkowa i plaster. Dalej mamy gwiazda, plaster, gwiazda, ul i skrzynia. Co dalej mamy? Konieczynka, diament, moneta, tęcza, safe i moneta. Są dwie tylko.
Safe, drzewko, złoto, mamy złoto i korona. Nie dali złota. Bank, podkowa, podkowa, no nie dali trzeciej podkowy. Tu co mamy? Tęcza, tęcza i <laughs> kwiaty. A tu mamy gruszkę. No chciałabym tą pszczółkę ujrzeć. Dobra, no kochani, ostatnia zdrapeczka i to z numerem jeden. Zobaczymy, czy jedynka będzie szczęśliwa. Mamy monetę, gwiazdę, monetę. Dalej mamy diament, gwiazda, safe i ul. Drzewko, bank, podkowa, ul i drzewko. Co mamy? Ul, kwiaty, safe, tęcza, korona i złoto, plastry, plastry, podkowa. O, mamy plastry, mamy wygraną. No i fajnie. W jedynce widzicie? Diament, gwiazda, moneta, podkowa i ostatni symbol to plik, plik i o, patrzcie, wygrana, dwie wygrane. W bonusiku, w bonusiku mamy bananki. No szkoda, nie udało nam się zobaczyć tej magicznej pszczółki. Sprawdźmy, co tu mamy. O mój Boże, zobaczcie. Plik, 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 pięćdziesiąt. A mamy jeszcze chyba jedną. Plastry, plastry, plastry. Nie wierzę. Boże, patrzcie, mam stówę. Czy wy to widzicie? <laughs> Ale czad. I to zdrapka z numerem jeden. Nie wierzę. Plastry, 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 pięćdziesiąt złotych. I tu mamy pięćdziesiąt złotych. No w końcu jakiś mega super odcinek. Nie wierzę, widzicie? Ale fajnie. Mamy Z. No super. Gdzie to Z drugie będzie?
pięćdziesiąt złotych. No to jesteśmy na mega plusie, kochani. Pokaż się Z, gdzie się schowałeś? Muszę zobaczyć drugie Z. O, jest. Zobaczcie, kochani, no fantastyczna premierka. Na pięćdziesiąt złotych mamy sto piętnaście zwrotu. No czyż to nie jest piękne? No piękne, bardzo piękne. Uuu, ja się nadrapałam, wiecie co? <laughs> Fajnie, fajnie. Czyli jesteśmy na super plusie, kochani, tak? Bo ja wydałam pięćdziesiąt złotych, a mamy sto piętnaście. <laughs> Nie, no nie wierzę, no nie mogę, nie wierzę. No, w końcu się do mnie uśmiechnęło słoneczko. <laughs> Ja Wam, kochani, też życzę takich premierek. Dobrze, kochani, teraz będziemy lecieć z krzyżóweczką dla Joli. Ale się cieszę. Jolusiu, mam krzyżóweczkę z numerem dziewiętnastym. Mamy dwa słowa. Ukos i sok. Musiałam ją nadrapać, bo wiesz, jak to jest u mnie z tymi krzyżówkami. W drugim mamy irys, a w trzecim nie mamy nic. Zostawiłam cztery literki. Tak, i trzymaj kciuki. To jest drapeczka dla Ciebie za wygraną. Sama mnie poprosiłaś o to, e, bo to tak było w sumie sprawiedliwie, najlepiej e, niż ja miałam wybrać. Wolałam, żebyś sama sobie wybrała. Lubisz krzyżóweczki? Proszę bardzo. Tu mamy L. Tu mamy L. O Jezu, też bym chciała, żeby tutaj Ci coś wpadło, jak na mojej premierze. Okej, dobra, dalej. Tu mamy hel. Mamy stolarz. I już nie ma. W bonusie L nie ma. No szkoda, że nam się bonus nie utworzy. Dalej mamy literkę C. Tu mamy C. Tu jest też C. Więcej nie ma. P by się przydało i już by było, nie? Fajnie by było. Dobra, mamy C. I już tutaj nie widzę. I szukamy tu G. Chyba mieliśmy G, tak G było wcześniej. C mamy. L też było. Sorry, sorry, kochana, sorry. Ale tak mi oko łzawi, że po prostu nie mogę sobie dać rady z tym okiem.
Dobra, mamy M. M mamy w bonusie. Dobrze, i szukamy sobie teraz M. Trzymaj kciuki, kochana. Tu M nie dali, to są normalnie. M mamy tu, jakby dali A, to by było fajnie. No nie dali. I ostatnia. Tu mamy fama. Emu. No i to tyle. No i co, kochana, ostatnia literka to literka E. Tu mamy E i szukamy, może to E nam coś utworzy. Patrz, mamy, kochana, mamy dychę. Brawo, Joluś. Super. Mamy tutaj, mamy, mamy. Patrz, nawet mamy dwa wyrazy. No pięknie. To mi się podoba. Jeszcze mamy gdzieś E, nie mamy, czyli mamy ukos, set, elf i sok. Fajnie, dwie dyszki. Szukamy dalej. Mamy tu E. Tu mamy też E. Ok. Dobra, i tu mamy, teraz mamy hel. Pięknie. Oluś trzyma kciuki. Mamy Emu. Tu jest E. Mamy też E tutaj. I to by było na tyle. No dobrze, sprawdźmy sobie kontrolne. Powinny być O O. Mamy, jest O jedno i jest O drugie. No, kochana, gratuluję Ci. Wybrałaś sobie drapeczkę, krzyżóweczkę. Świetnie. Ja Ci, kochana, życzę z całego serca. Daj mi znać, co robimy dalej. Masz wygrane dwadzieścia złotych u Niuli. Ja, kochani, się z Wami już żegnam. Zapraszam Was do następnych odcinków. Trzymam za Was, kochani, kciuki, za Wasze premiery. <laughs> No bo moja jest naprawdę fantastyczna. sto piętnaście złotych. I Jolusi dwadzieścia. To był mój dzień. Do usłyszenia, kochani. Na pewno ta zdrapka się będzie u mnie pokazywać. Będę ją brała. Ja się z Wami już żegnam. Zostawcie, kochani, łapeczki, subskrypcje, komentarz jakiś, buziaczki. Pa!